Cześć, z tej strony AKROS, kolejny odcinek z Vindictus, mam trzydzieści dziewięć level. Się cieszę. E, tak, mamy zrobić The Flying Gnoll King. Myślę, że to będzie może jakiś ciekawszy trochę dungeon. Z nazwy, nie tutaj. Gdzie ten dungeon jest? Tu. W sumie no właśnie to są jeszcze trzy tylko dungeony, więc może będzie jakiś ciekawszy dungeon. Na jakim poziomie trudności wziął? Na hardzie, dobra, świetnie. Nie byłem pewien. E, muszę powiedzieć, że ten... Mm, co chciałem powiedzieć? A, że... Na pewno hard, na pewno hard. Że wrzućmy sobie liczbę kostką. Jak będzie piątka, to wygram ten dungeon, jak nie, to przegram. Fuck. Dobra. Mm. Graję sobie Lin, czyli tą, co walczy glewią, włócznią czy dzidą. Okej, okej, to było ciekawe doznanie ścięcia gry. I jest świetna moim zdaniem. Ma fajne ataki, ale też mój kumpel wziął tą, co ma te bronie na łańcuchach, co jest jeszcze fajniejsze dla mnie. Takie kombosy tam można było odwalać, to jest szalone. <clears throat> Tak się zastanawiałem, czy by sobie nie zmienić postać, czy zapalić się na mydło w ogóle, jak widzieliście na początku odcinka. O kurde, pułapki. W ostatniej chwili to zauważyłem. Jak mam ich unikać, bo nie ma skoków w tej grze, więc to będzie trochę trudne. O, super ognisko jakieś. To będzie jakiś bossek od razu. O, wypijemy sobie. Boosta do damage'a. Oczywiście bez dźwięku, bo dźwięk jest dla słabych. Czy ja przed chwilą nie widziałem dwóch imion dla mobków, czyli że to były mini-bossy, ale coś zniknęły? Czy jestem coś ślepy? O fuck, zrobiłem unik! Powolny moja postać ma uniki, fuj. Nawet nie wiem, czy wykastowała ten unik. Jeszcze ty żyjesz? No okej, okay, chciacha ładnie. Mogę użyć tej plamy. Żaba chce mi to jebnąć. No, nie, nie pykło. Ja myślałem, że to będę się już bił z bossem. Pomyliłem się, nieważne. Wow. Bardzo dobrze to dźwięki w tej grze zrobione. <laughs> Nie ukrywajmy tego. A, to taki jedyny minus Vindictusa chyba. Czasami powtarzalne są dungeony, ale taki, taki to tam już never mind. Te dungeony są jakby lokacjami, więc jakby idziemy w głąb tej lokacji przez te dungeony, więc ja rozumiem mniej więcej, dlaczego to jest taka powtarzalność dungeonowa. Padaj. Um, nie rób tego! O, dobra. Myślałem, że go dosięgnę moim mieczem, ale w ostatniej chwili zauważyłem, że nie dosięgnę. Pułapki, okej. Weźmy sobie many, tak na wszelki wypadek, może się przyda. O! A, takie skryte. Zróbmy tak.
E. Okej. O kurde. To było niespodziewane. Gdzieś tu musi być ta walizka z hajsem. Czy tam cokolwiek to jest. Nie pamiętam, co to jest. Jak to się nazywa? Ta skrzynka z klejnotami. Nie skrzynka, to jest wazon. Never mind. Piję wino, ale wysłowić się już nie mogę. Po wczorajszym jeszcze zostało. Um, tak sobie właśnie myślałem, czy nie zmienić postaci, bo średnio mi się podoba ten miecz, miecz i magia fajnie brzmi, ale średnio mi się podoba. Dlaczego? Ma tylko dwa skille, które mi się w sumie podobają, reszta to jest jakieś ścierwo. To, co jeszcze ujdzie, ale to, jakieś to, to jest, nie widzę tego użytku w tej grze w sumie. Nie wiem, jak to ma niby działać. Mógłbym, nie wiem, może dzięki temu szybko nie wrócić do walki, ale to jest zbędne. Są zbyt małe lokacje, żeby to jakoś wykorzystać. Nie, chyba że później będą jakieś ogromne lokacje do walczenia, to wtedy może coś tam się rozkmini, ale kurde, tak to? Jakaś masakra. Hmm. Właśnie tak sobie myślałem, czy... Nie no, ja wbiję do tej, tej postaci jakiś level sensowny, bo to tak to czterysta za mało. Jeszcze nie znam wszystkich skilli tej postaci, więc nie będę wykrywał tej postaci. Um, <clears throat> ale sobie tak myślałem, czy by nie grać jakby zmiennie postaciami. I tak sobie właśnie myślałem, że to trochę głupi pomysł. Fajny może być dla mnie, ale tak to reszta takie niezbyt dobry pomysł. Powtarzalność będzie. Czemu ja sobie dałem manę, jak nie potrzebowałem? Blok tutaj też jest taki trochę... Nie, nie, nie widzę użytku. Lepiej zrobić unik, który, dzięki któremu mogę się zbliżyć wroga lub oddalić od niego, zamiast blok robić, który ciężko wykastować. Siema. Uah, ale bardzo mi się podoba za ten enchantowany miecz. To jest mój ulubiony skill. Na przykład weźmy, zróbmy tak, żeby sobie zenchantować, pociachajmy ich trochę, co? Tym mieczem. Zawsze nie zużywam fulla, więc czemu by nie? Bla. Okej. Uuu, fanty? Nie. Szkoda. O! Ło, jakieś katapulty się rozbiły, czy kichuj. Jej. Wrażenie przez chwilę chyba nie było ta plama na ziemi. Żaby jęzorami klepią. No, no, dziwne. O, jak się coś tam skręciło, wykręciło. Ciekawe, ciekawe. E, unik. O kurde, strzały, łuki i moździerze. Oberwałem to? Słyszałem dźwięk jakby oberwał, ale tak nie oberwałem. Okej.
Um, możemy coś podnieść? Możemy to podnieść? Chyba nie. Możemy za to mieć... Co to jest? Dynia jakaś? Jeb. Nie znam się na owocach, warzywach czy innych tych rzeczach. Nie jara mnie to. Znaczy jara. Nie musi jarać, żeby znać się na tym. No nieważne, może się lepiej zamknę. To ciekawe, wychodzimy stąd. Tej wsi, wiesi. Dawaj, dawaj. Dzień dobry. No jakiś łucznik jest tam na górze, czy mi się wydaje? Jest tam jakiś łucznik, tylko też nie chcę mu się strzelać. O! Podziałałeś, stary. Nie wiem, jak go dorwać. Jak ja go dorwać? Jest to jakieś wejście, zejście, rozejście? Lub chyba, że wykorzystać tymówki z młot... Nie, no nie da się zniszczyć raczej tej bramy, więc też... Nie wiem, nie mam pojęcia, jak to mam zniszczyć. Mm. Bo jest irytujący ten łucznik. Może sam zniknie zaraz, jak zabiję ich czy coś. Mam nadzieję. Wypierdalaj, idę stąd. Nie lubię cię, łuczniku. Jak napierdalaj, jebaniec. Kurde, nie tu idę, no. O, co za dźwięk? Co to jest? Fuck? What? A was nie biją te te? The fuck? Mogę takich zabić? Advanced gameplay. Rzucaj prawym przyciskiem myszy i będzie fajnie. Mordować trzeba wszystkich. Yeah boy, szypule. Łucznik, nienawidzę was. Hop. Hop. Perfekto. Mam jeszcze jednego pota do boosta. Chyba go użyję. O, ten pojeb jest, co szarżuje. No dużo tu przed... Dużo tych rzeczy jest, które wkurwiają. On jest inny. Trochę. O ja pierdzielę, co to ma być? Zdobyłem, skrafciłem parę potów. Czy jeden skrafciłem, inne skraftowałem jeszcze! Co to jest za bydle jakieś?
Ale stamina odzyskałem jak dzięki temu. No, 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 no. No, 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 jeden H P mam, jeden, jeden H P mam. jeden H P to niedużo. I tam. O ja pierdzielę. Nie, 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 nie rób tego super. <gasps> Tego nie widziałem. Okej. Okej. Jeszcze krwawię. To nie jest najlepszy pomysł. Nie lubię się krwawić. To nie jest złe. Krew jest dobra, smaczna. Jedliście kiedyś krew? Bo ja... O. Okej, gdyby tyle ma, że tyle ma H P, to będzie dużo tyle potów. Nie narzekam, dobrze wyszło, zabiłem bossa. Co widz mówił, była prawda. Trudniejsze się robią te bossy z levelem. Ten był jednym z trudniejszych, to muszę powiedzieć. Black Scar Battle Mask. Możemy usiąść. Ej, boom. Jej! Podziwiałem widoki, nic nie ma ciekawego. Widoki na pustyni. Chyba jakaś Sahara, niebo, które jest chujowo zrobione. O, ale słońce fajnie świeci. Też niebo się nie rusza. Jo, bardziej takie wystylizowane. O, level cztery sweet. Lexpa i Lexpa. osiemdziesiąt tysięcy. O kurde, osiemdziesiąt dziewięć. Sweet. Mam booster siedemdziesiąt pięć procent lub pięćdziesiąt procent. Save screenshot. Na miniaturę. Ostatnio robiłem miniaturę. I plik ważył za dużo. Nie wiem czemu. Musiałem jeszcze raz przechodzić dungeona, którego wszedłem na odcinku, żeby <laughs> zrobić miniaturę. O, dostałem ten. A, za czterysta levela, racja. Za czterysta pięć dostanę. O, V I P serwis siedem dni. Uuu. Takie kapsuły to ja lubię. A, tak, mamy do Gwina iść. Czy on w Mercerii tego? Tak. Do Inu też. O, dwa tysiące questów. Będziemy mieli trzy tysiące gadania. Skipowania dialogów. Coś policzę, razy kliknę myszką i spacją, a nie, chyba tak nie słyszycie. Hmm. P V P. Nie interesuje mnie P V P. Jestem tutaj dla dungeonu. Ale może się odblokowało. O! Nowy secik. O, epizod cztery. To jest complete, no. dwieście siedem tysięcy expa. To są ilości fajne, tylko że to jest połowa tylko? Coś mi tu nie gra. Coś mi tu śmierdzi.
Widzę, że mam e-maile, no to pewnie sprzedałem no coś na tym, na markecie, marketplace. No ten będzie szybciej. Możemy tu usiąść? Możemy. Nie mogę? O, mogę. Sy, szkoda, że nie można z nim w interakcję chyba wchodzić. <gasps> Ten ma fajnego psa. Odbierzmy sobie hajs. Dziękuję bardzo. Eve, chcę do ciebie, zabiłaś parę ludzi, nie zapomnę tego. Co to jakieś gówno z Filmory? Jebać się Filmora. Ja to odinstalowałem, ale mam z tego reklamy. Jakim jajem? A, właśnie. Jest coś, co chcę zrobić. Jeszcze? Chyba może tak? Nie, tak. Chcę to zrobić. Bo kupiłem parę paczek tych śmiesznych, tych, tych za te hajs, ten ziomek, z którym przed chwilą gadałem. Chcę je otworzyć. Gadaj szybciej, ja pierdzielę, no. Stamina potion, jej. Purple. No, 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 no. O jest, papa, szybciej. Tak, to jest drugi level, not possible. No wiem, że not possible, ma za mały level. Level. In. Są wrogi. Może bez głowy. Gives request. Spider Protector. Już robiłem tego dungeona, który jest najłatwiejszy, jaki robiłem. Same pająki w nim są, pająki mam na jednego skilla lub dwa hity, obojętnie. A później jak doszliśmy do bossa, to walczyłem z pięcioma pająkami bossami naraz. Było to niesamowicie łatwe. <laughs> To był najłatwiejszy dungeon, jaki robiłem. pięć tysięcy expa to jest nic, daj mi więcej. Dobra, tam jeszcze do Magic Potiona trzeba iść. Want to sell trzy mem expert Braha Graves. Grievous, Grievous to będą te na łapy, nie? I... O Jezu, muszę iść teraz do niej i zwrócić do ciebie. Mm. Wow. Ciekawe, czemu tak wolno się ładują te różne zbroi. Nie rozumiem. Thief in her loop asleep. Ona śpi, jak to możliwe? trzy tysiące expa. Ale se zdęsi, patrz. Nie ten guzik. Jak się dęsiło?
Jak się dęsiło, chcę z nim potańczyć. O. Yeah. Oh yeah, boy. E, dobra, mam tu stamina. O, już się założyły same, dobra. Co mogę tu zrobić? Rank, Cloth, Armor, C lub wyższy. Mam na D. Ulepszę sobie na C w takim razie. Ten miecz jest lepszy, no. Um, Spellsword C lub D wyżej. Weźmy sobie w takim razie equipment na ten, bo chyba jest lepszy. Nawet nie wiem, czekajcie, bo nie sprawdziłem, czy jest lepszy. Pierścień jakiś śmieszny. A nie, to H ten na głowę. What? Dobra, mam nowego seta. O, te to wygląda ciekawie. Mm, tak, będzie lepszy na pewno. Na pewno, może tak. Powiedzmy. E, tak, o te skrzynki. Tak, Secret Box. To sobie otwórzmy jeszcze więcej, otwórzmy jeszcze trochę tego i jeszcze może to. Będzie. My tu mam takiego ciekawego. No, to się przyda. Magic Stone, co to jest? Small Stone of can ruins of time when armor. Dobra, nie rozumiem. E, nie, nie jest napisane, po co to jest. Element, Element Stone. Nie mam pojęcia. Za piętnaście tysięcy chodzi. Mamy kapsułę, spoko, spoko. To zużyć. E, boom, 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 jebut. Co to? E, więcej expa, więcej A P, to jest odpalę to kiedy indziej. Max Durability Increase Potion. Użyjmy to na czymś, bo nie wiem na czym, weźmy na, na spodnie, bo ładnie wyglądają. Tak, spoko. Dobra. Dziękuję Goodness Grace Gift. To jest coś do respienia, to podziękuję. Dobra, mam tu dużo itemków, których nie potrzebuję. P, P, P. Trzeba sprzedać. Mam teraz na zielono nick. Yeah. Teraz level, bitch. Prześwituje nam ta sukienka. Trade. Ciebie nie potrzebuję już w secie. Wypierdzielaj, nigdy nie wracaj. Co? Tak, w ogóle ulepszenie na plus trzy to jest... No sprzedaj to, no. Tak. Jeez. Czyjś. E, dobra. Exit. Teraz trzeba zużyć A P, żeby ulepszyć Spell Sworda. Boom. A C.
Teraz mam, będę miał nowy miecz. Gdziekolwiek on jest, tu jest. Tak, chwila, patrzcie na ten miecz. Boom. Ten mi się bardziej podoba, ale ten jest trochę lepszy. Bo jest niezanczentowany. Tam się mówi, zenchant, zenchantowany, tak. Wystawmy to, nie wiem, za jakieś. O. No to jebać, co nie chcę mi go naprawiać. Chyba trzeba mieć naprawione R P tam pisał, czy repaid? Never mind, to wypierdolę to <laughs> jebać się itemie. Nie potrzebuję cię już. Tak tego, tego. Dobra. Mm. Enhance, enhance, tak? Boom, ulepszę, ulepszę ile wlezie. Więcej, więcej. Na plus cztery lub pięć chcę. O ile mi styknie tych, tych kamieni. Tak, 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 może zostać uszkodzony, jebiemy to. Na pięć. Dobra, styknie. I tak nie mam, nie mogę więcej, jakiś eliksir jeszcze potrzebuję. Czy coś mam jeszcze? Co jest coś tam? Chyba nie. Um, a, dobra. Mm. Wystawmy jeszcze parę rzeczy. Listing, na przykład tu. Na chuj mnie to. To też mi są niepotrzebne. Wystawmy to. Um, co mi jeszcze jest niepotrzebne? Story, item. O, mogę tego użyć, żeby fabułkę dalej coś cisnąć. Trzeba tego użyć, ok. Użyjmy tego. Boom. Jest. X. Dobra, to idziemy w takim razie popatrzeć tego. Weźmy hajs przy okazji. Money, money, money. Dajcie to, dziękuję. Okej. Dzień dobry. Uff. X. What? There was a toad. I can't hear you. There was a toad, seriously, I can't hear you. <laughs> There was a... Okej. X. Już koniec? Było to? Wow. Wow. Tak, chcę to użyć. Nie wiem, po co to jest, więc użyję. Ładnie wygląda coś. Dobra, mm. Chodźmy zrobić jeszcze... Nie, nie zrobię już dungeona. Chcę wrzucić ten odcinek jeszcze zaraz po niego nagram.
Tak to se pogram solo. Zaraz wybuch tam będzie cały, to ja nigdy go nie widziałem. Kończmy sobie. Nawet nie wiem, po co ona jest, żeby dostać hajs to jest, czy coś. Wrzućmy coś tak, żeby tylko przetestować. O. Mogę sobie to wytegesić. System hajs. Okej. No nieważne. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Do zobaczenia w następnym odcinku i cóż. Do zobaczenia w następnym.